Cześć kochani, witam Was na moim kanale i w dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać moje podejście do jesiennego wysiewu groszków pachnących oraz do pędzenia jaskrów i anemonów. Chcę Wam dzisiaj wytłumaczyć, dlaczego uważam, że ta pora jest najlepsza na takie czynności, plus chcę Wam pokazać update moich bylin, bylin dwuletnich oraz Cool Flowers. Zapraszam. Ci, którzy się nastawiają, że pokażę dzisiaj wysiew groszków pachnących oraz pędzenie jaskrów i anemonów krok po kroku, to się mocno rozczarują, ponieważ, moi drodzy, takie filmy już macie na moim kanale. W filmiku o groszkach pachnących, o wysiewie ich na trzy sposoby, pokazuję Wam wyraźnie, jaka jest różnica między jesiennym wysiewem a zimowym w butelkach, a w filmiku z kwietnia, gdzie sadzę groszki, pokazuję Wam różnicę między jesiennym w butelkach oraz wiosennym. I tam udowadniam Wam, że jesienny wysiew groszków pachnących najlepiej wpływa na ich kondycję. Co do pędzenia jaskrów i anemonów, tak samo macie już oddzielne filmiki na ten temat, gdzie pokazuję naprawdę krok po kroku, z bliska, jak je pędzić, w jakich warunkach później je pędzić. Dlatego tych detali nie będę dzisiaj opowiadać. Może pokrótko zrobię takie krótkie przypomnienie, ale dzisiaj w dzisiejszym filmiku chcę się skupić na jesiennych aspektach wysiewu groszków. Dlaczego tak? I na jesiennym pędzeniu oraz sadzeniu jaskrów i anemonów. Chciałabym Wam opowiedzieć wszystkie za i przeciw. Co do groszków pachnących, ja je będę dzisiaj wysiewała, moi drodzy, w bloczkach ziemi. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to wróćcie się do filmiku pod tytułem co to jest soil blocking i tam Wam tłumaczę, na czym polega ta metoda wysiewu. I jak możecie zobaczyć, te bloczki są o wiele większe niż te małe bloczki, w których wysiewałam Cool Flowers. I to są właśnie specjalny rozmiar do większych nasion. Takimi właśnie nasionami są groszki pachnące. No i oczywiście zaczynamy wysiew groszków od ich namoczenia. Dlaczego ważne jest namoczenie? Ponieważ groszki mają bardzo twardą skorupkę i długo im zajmuje kiełkowanie. A jeśli namoczymy je w terminie 24, a najlepiej 48 godzin przed wysianiem, to wtedy po prostu przyspieszymy ich kiełkowanie, plus na etapie moczenia nasion ja już widzę, które nasiona mają stuprocentową pewność, że wykiełkują. Jeśli nasionko podczas moczenia pęcznieje, to oznacza, że na 100% wykiełkuje. Jeśli nasionko widać, że nie zwiększa swojej objętości, nie wchłania wody, no to jest takie 50-50, widzicie? Przeważnie okazuje się, że jednak te nasiona nie kiełkują i już na tym etapie mogę oddzielić dobre nasiona od złych nasion. Co do wysiewu w bloczkach, tutaj nie ma większej filozofii, moi drodzy. Utworzyłam moje duże bloczki, biorę nasiona groszków, wrzucam je do tych komór, przykrywam małą ilością ziemi i tak zostawiam do wykiełkowania.
Ja groszki zostawię na zewnątrz, nie będę ich już wprowadzała do domu, ponieważ w takich temperaturach, jakie mam teraz na zewnątrz, czyli 15-18 stopni w dzień, a 5 stopni w nocy, moje groszki powinny wykiełkować w terminie około 2 do 3 tygodni. Dlaczego generalnie preferuję jesienny wysiew groszków? Ponieważ groszki wysiewane w tym terminie dorastają, kiełkują, rosną w niskich temperaturach. A niskie temperatury przede wszystkim stymulują szybszy oraz lepszy rozwój systemu korzeniowego. A więc takie sadzonki przede wszystkim będą zdrowsze, w lepszej kondycji, będą miały grubsze pędy oraz bardzo silnie wytworzony, zdrowy, mocny system korzeniowy. A więc wydaje mi się, że same plusy takiego siania. Po wykiełkowaniu możecie podejść do swoich groszków tak naprawdę na dwa sposoby. Albo zostawić je gdzieś w chłodnym, ale bardzo jasnym miejscu przez całą zimę. I ja bym na przykład zrobiła to u mnie tak na patio, gdzie są narażone gdzie mają styczność z temperaturami zewnętrznymi, ale jednak jeśli będą większe przymrozki, to one ich nie dotkną. Albo możecie już od razu je jesienią posadzić w ogrodzie, tylko pamiętajcie, cały problem z groszkami jest to, że jeśli posadzimy je w miejscu, gdzie będą narażone na zalewanie, to one nie przeżyją zimę. One potrzebują miejsca, gdzie przede wszystkim będą miały pełne nasłonecznienie, plus ziemia musi być żyzna oraz bardzo dobrze przepuszczalna. No to przejdźmy sobie teraz do jaskrów i anemonów. I oba rodzaje bulw już mam namoczone. Pamiętajcie, moczymy nasze bulwki maksymalnie 4 godziny. Nie dłużej. Ja wiem, że niektórzy polecają je moczyć 24 godziny na dobę, ale pamiętajmy, że ten pierwszy krok w procesie pędzenia jaskrów jest najbardziej taki delikatny. One są wtedy najbardziej narażone na gnicie i jeśli będziemy za długo je moczyć, to możemy je narazić na gnicie. A chyba tego nie chcemy, więc na tym pierwszym etapie za dużo wilgoci może zaszkodzić naszym bulwom. Anemony już mam posadzone i ja mam w tym roku dwie odmiany, White Splendor i Full Star Pink, oraz mam dwie odmiany jaskrów, Malwa i Viola. I to są obie te odmiany są lawendowe, takie lawendowo-fioletowe, bardzo fajne. I pędzenie zaczynamy tak 3-4 tygodnie przed momentem, kiedy chcemy je posadzić. Czyli dla mnie początek października to jest idealnie, ponieważ podejrzewam, że moje rabaty będą gotowe koniec października, początek listopada na ten krok. A więc mam te 3-4 tygodnie na to, żeby moje jaskry i anemony się wybudziły. Jak już wspominałam, dokładną instrukcję pędzenia możecie znaleźć na moim kanale, więc w tym momencie <laughs> nie będę w ogóle tego procesu omawiała. Ale Ostatnio ktoś się mnie zapytał, dlaczego w ogóle pędzę je, czy nie lepiej je od razu posadzić na rabacie, ale moi drodzy, tak jak już wspomniałam, ten pierwszy etap pędzenia jaskrów czy anemonów, czyli ich wybudzanie, jest takim najbardziej delikatnym etapem. A więc jeśli posadzimy je bezpośrednio na grządce, no to niestety nie mamy tak do końca kontroli nad tym, ile dostaną wilgoci. A więc jeśli będzie na przykład deszczowo, będzie dużo opadów, to one mogą nam przegnić. Dlatego ja to wolę zrobić w bardziej kontrolowanych warunkach, wiedzieć, że one na pewno będą na tyle w dobrej, odpowiedniej wilgotności ziemi, że mi nie zgniją i przez to dam im jak największe szanse na to, żeby zakwitły. Pamiętajcie, jaskry i anemony są bardzo wrażliwe na zbyt duże ilości wilgoci. W ogóle przede wszystkim dlaczego jesienne pędzenie i sadzenie? Dlatego, że chciałabym, żeby wcześniej zakwitły. Jesienią pędzone jaskry i anemony zakwitną wcześniej w następnym sezonie, bo już zaczną kwitnąć marzec, kwiecień. A te, które będziemy pędzili wiosną, będą dopiero kwitły maj, czerwiec. Dlaczego chcę, żeby wcześniej kwitły? Ponieważ chciałabym już w maju, czerwcu zrobić miejsce dla moich ciepłolubnych. Dlatego preferuję, żeby moje jaskry i anemony kwitły wcześniej, zakończyły wcześniej swoje kwitnienie i żebym ja mogła spokojnie już na początku czerwca wprowadzać na rabaty takie kwiaty jak kosmosy czy cynie. Moje bulwki zostawię już na zewnątrz. Ja nie będę ich wnosiła do domu, ponieważ one potrzebują takich warunków w temperaturze od 6 do 10 stopni, żeby się wybudzić w okresie tak 3 do 4 tygodni, czyli dla mnie idealna pora. Kiedy sadzimy jaskry i anemony jesienią, to bardzo ważny jest wybór miejsca. One potrzebują miejsca, gdzie będą miały pełne słońce, ale też bardzo dobrą, przepuszczalną ziemię. Pamiętajcie, to, gdzie sadzicie jaskry czy anemony, może wpływać na ich kwitnienie. Jeśli zrobicie to w ciężkiej, gliniastej ziemi, to mówię Wam od razu, one nie przezimują, bo będą po prostu cały czas zalewane, będą miały za wilgotno i zgniją. Dlatego warto je sadzić w piaszczystej ziemi. Co do zimowania, to pamiętajcie, że we wcześniejszych filmikach powiedziałam Wam, że już nie ma problemu z zimowaniem jaskrów i anemonów w Polsce, ponieważ one należą do strefy 7, a Polska jest już w większości w strefie 7. Jedyny właśnie problem, jedyne takie wyzwanie w zimowaniu ich to jest naprawdę dobór miejsca. Tacki z anemonami, jaskrami oraz na razie jedną odmianą groszków na razie zostaną tutaj. Więcej groszków wysieję, jak tylko dorobię ziemi do moich bloczków. Więc najpierw chciałabym w ogóle nagrać ten update, póki mam słońce. Moi drodzy, jest popołudnia, więc wiemy, że szybko się ściemnia. No i tak wygląda pierwsza część, ponieważ tu już mam w większości tylko cool flowers, a moje byliny są na dachu. I zaraz Wam to pokażę.
Więc zacznijmy sobie, zobaczcie, tutaj mamy, tak, zaczniemy, co to jest? Floks. Floks ładnie wykiełkował, tak samo rudbeckia i tutaj jest monarda, czyli pysznogłówka. Tutaj mam nadal pod przykryciem mam te odmiany, które jeszcze do końca nie wykiełkowały. I to jest floks, to jest orlaja i kolejna porcja floksu. A więc tutaj jeszcze potrzebują trochę czasu i pamiętajmy, starajmy się utrzymywać tą wilgoć, inaczej nasze nasiona mogą mieć problem z kiełkowaniem. I tutaj mamy astry i powiem Wam szczerze, tu są astry i tu są astry, ale to są dwa różne rzuty nasion, bodajże chyba na dwie różne firmy i te bardzo szybko wykiełkowały, a te bardzo słabo wykiełkowały. I właśnie w tym momencie widzę, które nasiona są gorszej jakości i mam jeszcze czas na dosiewki. I zobaczcie, mam tutaj jeszcze przygotowaną listę nasion, które będę wysiewała dzisiaj albo jutro. To zależy właśnie, kiedy jeszcze znajdę czas, ale maksymalnie w tym tygodniu. I tutaj już mamy tak, campanula. To jest zatrwian, zatrwian, zatrwian. Zatrwiany pierwsze wykiełkowały i ślicznie wyglądają. Tutaj mam kolejną kampanulę, tylko one były wysiewane trochę wcześniej. A tutaj to jest goździk brodaty Neon Purple i one były wysiewane pod koniec sierpnia, nie? W filmiku o bylinach oraz bylinach dwuletni. Tutaj moje sadzonki tej pelargonii. Zobaczcie, one już na pewno puściły korzenie, muszę je przesadzić do oddzielnych doniczek. I tutaj mamy tak, olszewnik, też trzeba już powoli znaleźć oddzielne doniczki. Małe, śliczne, słodkie hostki. Tutaj mamy eryngium, czyli mikołajek. A tutaj moje eustomy i wiem, że one nie wyglądają, ale <laughs> to jest naprawdę już spory wzrostek na nie. Eustomy rosną bardzo wolno i myślę, że w tym tygodniu też je już przesadzę do oddzielnych doniczek. To powinno trochę przyspieszyć ich tempo wzrostu. Tutaj mamy serintę i to był ośmiał większy, ośmiał piększy. <laughs> Wrzucę Wam nazwę, ale to jest też Cool Flower i je się uprawia, bo zobaczcie, nie wiem, czy zobaczycie ten kolor. One mają cudowny taki zielono-niebieski kolor liści i one są świetnym wypełniaczem do bukietów. Tutaj mamy kolejny, to są lewkonie i w lewkoniach możecie zobaczyć, że większość fajnie wykiełkowała, oprócz jednej odmiany. Widzicie, mam puste krateczki i widzę te nasiona, one są napuchnięte, ale nie kiełkują, więc podejrzewam, że tu będę musiała powtórzyć wysiew tej jednej odmiany. No i tutaj mamy fiołki. Jest mokro, bo ja je dopiero podlałam, ja je wczoraj odkryłam i dzisiaj mamy ciepło i trochę im się za bardzo przeschło. I tutaj jest marchew ozdobna, Tutaj jest Nigella, czyli czarnuszka, kolejna czarnuszka i tutaj muszę spojrzeć, jest buplerum, czyli fajny wypełniacz do bukietów. Tak prezentuje się mój wysiew Cool Flowers i powiem Wam szczerze, tak jak zatrwiany, one już są gotowe pójście na rabatę, ale moje rabaty jeszcze nie są gotowe, więc jeszcze te 3 tygodnie, 4 tygodnie spokojnie pozwoli im trochę podrosnąć, nabrać trochę więcej wigoru i myślę, że super będą wyglądały wiosną, kiedy to wszystko zacznie kwitnąć. A tutaj mamy wysiew, który znajduje się na dachu mojego garażu. Dlaczego zdecydowałam się na taki krok? Ponieważ powoli kończy mi się miejsce na patio, plus tak na przykład jak kapustom ozdobnym, lepiej, żeby miały więcej chłodu niż ciepła. Pamiętajcie, te wszystkie rośliny są odporne na przymrozki, chociaż widać małe uszkodzenia. Te naparstnice były pikowane parę dni temu i wydaje mi się, że może się za szybko pośpieszyłam z ich przeniesieniem na dach, ale uszkodzenia dotyczą tylko liścieni, nie liści właściwych, a więc spokojnie, tutaj się nie martwię. To jest miesiącznica, zobaczcie, fajnie wygląda. Tutaj kolejne naparstnice i one wyglądają trochę gorzej. Mam nadzieję, że nic im nie będzie, chociaż tak jak mówię, uszkodzone są liścienie, nie liście właściwe. Verbascum, czyli dziewanna oraz wieczornik damski. Ostatnie pokażę Wam kapusty ozdobne i moi drodzy, fajnie wyglądają, rosną, ale nie wiem, czy będą gotowe <laughs> w listopadzie. Może dopiero pokażą swoje piękno w grudniu. I taka, myślę, mała nauka na przyszłość, żeby wysiać je trochę wcześniej, ponieważ te siane były początek września, koniec sierpnia i wydaje mi się, że powinnam je wysiać przynajmniej miesiąc wcześniej, tak jak wysiewałam te kapusty tutaj, nie? One były wysiewane w lipcu, no ale powiem Wam tak, to jest pierwszy i ostatni raz, kiedy robię wysiew w ziemi beztorfowej, ponieważ zauważyłam, że kapusty sobie dobrze w niej nie radzą, one w ogóle nie rosły, stały w miejscu i dopiero kiedy je przesadziłam do normalnej ziemi, zaczęły nadrabiać. A więc na przyszłość wysiew kapust ozdobnych maksymalnie w lipiec, dobra ziemia do wysiewu i od początku jak najwięcej słońca, jak najwięcej dobrej, żyznej ziemi. Jeszcze tak na koniec pokażę Wam jedną z moich cudownych dalii. Kochani, dziękuję za odwiedzenie mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!